Poznaj sekretny trik, jak przerwać zasiedzenie nieruchomości, dzięki czemu nikt nie ukradnie Ci działki. Wyobraź sobie, że odziedziczyłeś działkę po babci, ale od lat tam nie zaglądasz. Wracasz po 30 latach, a tam willa z basenem i nowy właściciel, który twierdzi, że wszystko jest jego i grozi, że jak nie opuścisz posesji, to naśle na ciebie policję. I najgorsze jest to, że ma rację. Jak to możliwe? Zasiedzenie. Jeśli ktoś przez 20 lub 30 lat mieszka na twojej działce i zachowuje się jak właściciel, może ją sobie po prostu przejąć. Ale jest sposób, żeby to zatrzymać. I nie, nie musisz wysyłać tam dresów z baseballami. Wystarczy wpis w księdze wieczystej. To taki dowód osobisty działki. Sąd Najwyższy uznał, że jeśli w dokumentach nieruchomości znajdzie się wpis, na przykład informacja, że ktoś chce odzyskać działkę albo prowadzi się w sprawie jakieś postępowanie, czas zasiedzenia przestaje lecieć. Co to oznacza? Nieważne, ile ktoś lat mieszka na twoim terenie. Jeśli w międzyczasie zrobisz taki wpis, zasiedzenie się resetuje i ta osoba musi odczekać kolejne 30 lat, żeby przejąć twoją działkę, podczas których możesz takiego osobnika z niej wygonić. Swoją drogą, daj znać w komentarzu, czy przepisy umożliwiające zabranie komuś działki są uczciwe. A jeśli masz problem z prawem, moja kancelaria Ci pomoże.